Witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik z serii moje listy i zakupy. List tym razem nie od widzów, bo liścik mam tutaj z Francji od swojego przyjaciela, który jak tylko może, to gdzieś tam wyszukuje mi pocztówki polskich piłkarzy grających we Francji czy w jakichś klubach zagranicznych. I zaraz Wam pokażę, co mi tutaj przysłał. I moje zakupy, zobaczcie, kupiłem sobie troszeczkę blisterków. Blisterki są to jednak nie te biedronkowe, te biedronkowe są ok, ale ja wolę te większe, które można gdzieś tam spotkać w smykach. Nie wiem, czy to dobrze widać, w smykach czy w jakichś sklepach z zabawkami. To są takie blisterki. Zaraz tutaj sobie oddalę. Czekajcie, przepraszam, że tutaj tyle zamieszania, ale no chcę Wam to jakoś... Oczywiście są to te blisterki, w których mamy 36 kart i dwie karty limitowane, czyli z 6 saszetek mamy po 6 kart, 36 kart. I tu możemy oczywiście trafić te dwie limitowane karty, oczywiście to jest najważniejsze. W blistrach biedronkowych są 4 saszetki po 6 kart, czyli 24 karty. Tutaj mamy o dwie saszetki więcej, ale najważniejsze to to, że jest o jedna karta limitowana więcej, a takie blisterki można już kupić po 20 zł, także myślę, że dużo bardziej się opłaca. No ja kupiłem sobie, zobaczcie tutaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 9 takich blisterków. I to będziemy w najbliższym czasie na moim kanale oglądać, bo oczywiście już kończę prawie kolekcję Panini Champions League. Już czekam na edycję upgrade, na update, żeby po prostu być już przygotowanym z gotową kolekcją, żeby móc sobie uzupełnić o upgrade. Mam nadzieję, że myślałem, że to już wyjdzie 15 stycznia. Nawet to tam podawałem troszeczkę w moich filmikach, ale okazuje się, że to jeszcze nie tak szybko. Miały się pokazać nowe limitki, na razie jeszcze nic nie widać, nic nie słychać o nowych limitkach, tak więc zobaczymy jeszcze tą przesyłeczkę, co mi tutaj kolega tym razem we Francji znalazł.
Ci, którzy oglądają moje filmiki, wiedzą na pewno, że ja kolekcjonuję te pocztówki klubowe, zbieram je po to, żeby sobie podpisywać je ewentualnie do kolekcji. I dzisiaj mamy, zobaczcie, dwie takie pocztówki. Jedna to jest Kamila Grosickiego ze Stade Rennes i to jest z sezonu 2000. Mam nadzieję, że dobrze, troszeczkę tutaj ta lampka tutaj daje za duże światło. Mam nadzieję, że dobrze widać. To jest oczywiście reprezentant Polski, teraz kontuzjowany. Tam ma złamaną rękę. A to jest karta z tego sezonu. Taka wydawana przez klub, na której piłkarz tam może się podpisać, czy do kolekcji. Ja kolekcjonuję przede wszystkim właśnie takie klub wydane przez klub pocztówki. One są większego formatu niż karty, mają tak mniej więcej format oczywiście taki pocztówkowy 10 razy 15. I tutaj jeszcze były reprezentant Polski, taki dosyć kiedyś znany piłkarz Roman Szewczyk, obrońca, były gracz GKS-u Katowice, później wyjechał tutaj do Sochaux i kończył karierę gdzieś tam w Austrii, w Salzburgu i w innych klubach takich już mniejszych austriackich. Ale to oczywiście dwie karty z Francji, więc jestem bardzo zadowolony. Będą czekały na swoją okazję, żeby je podpisać, a jeśli nie, to i tak ja zbieram przede wszystkim te karty i z nich jestem najbardziej zadowolony. Oczywiście jak jest szansa, to będziemy się starali je podpisać. Tak więc zapraszam do kolejnych filmików. Będzie co robić, bo tak jak mówię, kończymy Champions League i będziemy tutaj jak gdyby otwierać jeszcze te blisterki. Mam nadzieję, że trafi się coś ciekawego. Przypomnę, że w ostatnich takich blisterkach, właśnie tych większych, trafiłem legendę i kilka fajnych kart. I liczę na to, że powtórzę <laughs> te fajne zdobycze i zapraszam. <laughs> Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmików. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.